Cześć, słuchacie Magda nadaje, podcastu nadawanego prosto z Austrii. I ludzie, co to był za tydzień? Chciałoby się rzec już w sumie w poniedziałek rano, ale tym razem bez żartów. Przeżyłam totalnie najdziwniejszy tydzień ostatnich miesięcy i to jest aż śmieszne, ile rzeczy poszło kompletnie nie tak, jak zakładałam. I na początku śmiałam się, że mam kryzys ćwierćwiecza, ale teraz już mi nie jest do śmiechu, bo jak patrzę w lustro, to widzę jeszcze w ogóle zgliszcza tego kryzysu i już Wam opowiadam co i jak. Bo potrzebuję zachować sobie ten podcast, gdyby znowu wpadły mi do głowy jakieś głupie, genialne pomysły i wtedy sobie go przesłucham i mam nadzieję, że pójdę po rozum do głowy. Widziałam dzisiaj też takiego świetnego mema, w którym było napisane: zastanowić się dwa razy? Kochani, ja nawet nie zastanawiam się raz. I tym motywem przewodnim właśnie wskakujemy w ten odcinek. I dobrze jest podejść do niektórych rzeczy z humorem, gdy nic innego już w ogóle nie pozostaje, ale przyznam szczerze, że ja tak naprawdę jestem wściekła. Chociaż może trochę tego po mnie nie słychać, ale naprawdę od dawna nie miałam tak dziwnego humoru i to jeszcze w ogóle nie dość, że na swoją prośbę, to jeszcze przecież za to zapłaciłam. Ale dobra, nie będę przeciągać i robić tutaj takich gigantycznych wstępów, tylko opowiadam już, od czego to się zaczęło. Więc któregoś pięknego, słonecznego dnia w Graz dotarło do mnie, że za miesiąc są moje urodziny i będę świętowała numer dwadzieścia dziewięć, czyli ostatnie dwadzieścia przed trzydziestką. I tak jak mentalnie mam na oko jeszcze takie, wiecie, dwadzieścia dwa, to uderzyło mnie to tak z takim impetem, że myślałam, że właśnie robię trochę sobie z tego żarty, że o rety, trzydziestka nadciąga i tak dalej, ale zrozumiałam w pewnym momencie, że tak naprawdę trochę mnie to przeraziło. I niby wiek to tylko numer i że to nic nie znaczy, ale chyba jednak trochę tak. I wskoczę za rok w świat właśnie trzydziestolatków. I gdy będę mówić o znajomych, to nie powiem już, że to są, a, to są studenci tacy w moim wieku, tylko to są ludzie po trzydziestce. Ej, Boże, jak to brzmi! To już jest taki wiek, w którym dzieci sąsiadów nie mówią do nas siema, tylko dzień dobry, dzień dobry pani. I aż mi włosy stają dęba po prostu na samą myśl. I że w pracy często ludzie zwracają się do mnie właśnie tak grzecznościowo, takim tytułem, czy, czy właśnie proszę pani, to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, chociaż wiecie, szybko ich poprawiam, żeby mówili do mnie na ty, no ale cała właśnie złowieszcza trzydziestka zawisła nad moją głową jak właśnie takie czarne chmury nad Azkabanem. I nie do końca jeszcze wiem, co to znaczy, ale wiem, że właśnie z jakichś takich niewiadomych przyczyn zaczęło mnie to naprawdę trochę przerażać. Więc zaczęłam snuć już jakieś takie dziwne scenariusze i myśleć o tym, że wszyscy się starzejemy i <laughs> przysięgam, sprawdziłam już nawet swoją emeryturę, także jak widać jest źle.
I często w podcaście opowiadam o tym przecież, że, że odnajduję się trochę, trochę bardziej lub trochę mniej w tej całej dorosłości, z lepszym lub gorszym skutkiem, ale zawsze mówię o tym trochę tak, wiecie, z przymrużeniem oka, no bo przecież jeszcze taki dzieciak ze mnie, o czym ja gadam? Ale może ja wcale właśnie tych y, oczu nie powinnam tak mrużyć, bo teraz wisi nade mną właśnie widmo kurzych łapek. Także mówię Wam, to jest spirala myśli wszelakich i większość z nich całkiem na serio. I zaczęłam rozmyślać naprawdę nad wszystkim i większość z tych rzeczy w sumie wyszłoby mi na dobre, jak to, że na przykład powinnam zacząć pić więcej wody, bo na przykład dziś wypijam trzy kawy, trzy kawy i lemoniadę jagodową, yy, swoją drogą bardzo dobrą, ale sami rozumiecie, że może powinnam na przykład wrócić do biegania, bo ostatnio pochłonęły mnie same właśnie górskie wyprawy i że może wypadałoby też zacząć trochę odpoczywać, a nie robić trzydzieści tysięcy projektów i potem narzekać, że nie mam czasu. Także zamysł był dobry. I choć przecież wiem, że nikt tak naprawdę nie wie, o co chodzi w życiu i co mamy robić, tylko że wszyscy improwizujemy, to czasami czuję się właśnie jak taka kręcona frytka, która czasami przypadkowo trafia do tych normalnych frytek i naprawdę pociesza mnie to, że wiem, że większość osób ma podobnie i że nikt się nie czuje na swój wiek i, i że większość osób nadal bawią memy z szopami praczami, a przynajmniej mnie bawią. Ale dotarło też do mnie, że całe życie nakładałam na siebie jakąś taką przeogromną presję tego, by nigdy niczego nie zawalić i nigdy nie popełnić żadnego błędu. Wiecie, zawsze się mówi o tych wszystkich takich słynnych błędach młodości, że ktoś sobie zrobił tatuaż na tyłku z napisem Mariolka, którego się później wstydził, albo yy, ktoś inny pożyczył, nie wiem, auto od rodziców i wjechał w płot, i, a ktoś inny na przykład próbował wymknąć się nocą na imprezę i przyłapali go rodzice. Być może ktoś wytlenił włosy na wakacje i skończył ze spaloną szopą. Także czajcie te klimaty. Być takim młodym, nierozważnym, myśleć raz albo wcale. I chciałam zacząć kolejną myśl słowami właśnie i problem w tym, że, ale to nie do końca problem, jak powiem, że po prostu nie mam takich doświadczeń i tak logicznie o tym myślę, że przecież nie chcę mieć tatuażu z mariolką ani spalonych włosów, ale przez jakiś taki krótki moment zaczęłam się zastanawiać nad tym, czy nie brakuje mi takich wspomnień, albo właśnie takiej słynnej, szalonej młodości, o której często się słyszało od starszego pokolenia. I też mam mnóstwo świetnych wspomnień, ale nie myślę o tym właśnie w takich kategoriach. I w sumie najbardziej pokręcony i imprezowy był mój drugi i trzeci rok studiów, co zawsze miło wspominam, i wszystkie takie imprezy przebraniowe w piżamkach, w małpy i tygrysy, w których chodziliśmy potem po mieście, ale tak naprawdę nie jestem sobie w stanie przywołać w pamięci choć jednej takiej naprawdę szalonej rzeczy, którą zrobiłam w przeszłości kompletnie spontanicznie i bez zastanowienia. I wszystko zawsze musiałam jakoś tak przetrawić, przemyśleć. Zawsze miałam w głowie jakiś taki plan na przyszłość, jakąś wizję i, i naprawdę panicznie bałam się jakichś takich niepowodzeń. W ogóle na mnie, dla mnie wizja na przykład zawalenia przedmiotu i, i musienia <laughs> pisania poprawki na przykład we wrześniu, yy, czyli ten słynny drugi termin, czy jak to tam się nazywało, to było po prostu dla mnie no-go.
I jedynym w sumie takim buntowniczym elementem w moim życiu było zrobienie tatuażu, bo przecież zawsze wiedziałam, że gdzieś tam się widzę w kryminalnym wydziale i wiedziałam, że nie patrzą w Polsce przychylnie na tatuaże. No ale litości, no nie dość, że czasy się zmieniły, a ja już mam, miałam wtedy dwadzieścia dwa lata, więc to nie jest tak, że wytatuowałam sobie, nie wiem, chińskie znaki w wieku siedemnastu lat. A poza tym ten tatuaż jest na stopie, którego nawet ja nie widzę przez, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent czasu, bo ciągle noszę adidasy. Także mało kto dookoła w ogóle wie, że go mam, a jak wiedzą, to i tak go prawie nie widzieli. Taki ze mnie właśnie buntownik właśnie, z wyboru. <laughs> W ogóle my, jak myślę właśnie o takich buntowniczych czasach, to przypomina mi się też gimnazjum, gdy niektórzy na przykład zaczęli popalać. No a ja jestem niepaląca, dla mnie papierosy od zawsze śmierdziały, ale w tamtych czasach właśnie paliła moja dobra koleżanka z ławki i pamiętam, że nie tylko właśnie zakup papierosów był skomplikowany, ale też musiała się z nimi kitrać w domu, żeby rodzice nie zobaczyli. No i w ogóle strasznie mnie to bawi, jak o tym teraz myślę, ale kilka razy prosiła mnie, żebym wzięła jej paczkę do domu i żebym jej po prostu przyniosła następnego dnia, żebym przytrzymała te papierosy. I nie pamiętam, co chciałam akurat tamtego dnia mamie pokazać, ale zobaczyła właśnie u mnie w torbie te nieszczęsne papierosy, no i zapytała, czy to moje. No a ja odpowiedziałam najszczerszą prawdę, która zabrzmiała jak najgorsza wymówka na świecie, taka wiecie, wymyślona na poczekaniu i mówię, yy, to nie moje, to Aśki, dała mi na przetrzymanie. I Jezu, przysięgam, jak o tym teraz myślę, to naprawdę to brzmi jak taki kit, że szok, na co moja mama mówi, aha, okej. I, I to jest mega śmieszne wspomnienie, ale prawda jest taka, że no, w sumie zawsze o wszystkim mówiłam mamie. Yy, I podobnie jak ze słynnym kolczykiem w chrząstce ucha, to było też wtedy strasznie modne i nosiło się takie śmieszne kolczyki, jakby nausznice, które przechodziły przez chrząstkę i miały dodatkowo taką część, która zwisała z tego płatka ucha. To pewnie ma jakąś tam lepszą nazwę, więc wybaczcie mój opis. I pamiętam jak dziś, że właśnie koleżanki przebijały sobie same uszy. I aż mi słabo po prostu na samą myśl. Yy, choć na szczęście tego nigdy nie widziałam, ale z ich opowieści pamiętam, że mówiły, że używały ziemniaka z tyłu ucha i przekuwały je jakimiś tam igłami czy tam innymi zaostrzonymi yy, agrafkami chyba. Masakra. Yy, ja oczywiście też chciałam mieć ten kolczyk w chrząstce, ale na szczęście poszłam po rozum do głowy i po prostu jęczałam o tym mamie. Nie zrobiłam nic sama. No i moja mama, <laughs> pielęgniarka, czyli przeciwniczka wszystkich tatuaży i dziwnych modyfikacji, oczywiście nie chciała się zgodzić. Po czym, już chyba też o tym wspomniałam, że sama mi ten kolczyk zrobiła sterylnym wenflonem i, i nie mogę z tego też. No, bolało, ale dobrze wspominam, bo bardzo mi się to wtedy podobało, jak to wyglądało, yy, ale niestety tamtego roku wtedy pojechałam na Mazury na żagle i wypadła mi końcówka tego kolczyka i właśnie nie miałam gdzie i czym tego zastąpić, także ta świeża dziurka po kolczyku zarosła mi dosłownie, nie wiem, w dwa dni chyba i tyle było z tego kolczyka w chrząstce. <laughs> Mam na pamiątkę chyba jakieś tam jedno zdjęcie właśnie z tym kolczykiem z wakacji. I wizja posiadania takiego kolczyka <laughs> w chrząstce powróciła trochę do mojej głowy w tamte wakacje.
poprzednioroczne <laughs> wakacje, ale stwierdziłam, że daję sobie na wstrzymanie i zamiast tego kosmetyczka przebiła mi takie normalne dziurki w płatku. Już miałam taką jedną podwójną, to teraz mam w lewym uchu trzy i na prawym dwie. Także ładne, nieproblematyczne. Także jak widać, jestem buntownikiem z tradycjami. <laughs> Nic mnie nie powstrzyma, jest żadne zasady mną nie wstrząsną, taki ze mnie bandzior el bandito. No i niektórzy jak mają właśnie kryzys wieku średniego na przykład, to kupują sobie chopera. Ja w tym roku też kupiłam motor i jak ktoś mnie zapyta, kiedy ostatnim razem robiłam coś po raz pierwszy, to teraz mogę zaliczyć do tego pierwszy upadek na motorze i w dodatku nawet nie z mojej winy i ja nie prowadziłam. I nie wiem, czy to doświadczenie ma jakiś związek z moim kryzysem ćwierćwiecza, no ale to jest mój podcast, więc zapisuję te słowa dla potomności, <laughs> że już nigdy więcej z nikim nie wsiądę na motor jako pasażerka. Gdybym ja prowadziła, to taka sytuacja nie miałaby miejsca, no ale cóż, czasu nie cofnę. I nie wiem, czy graliście kiedyś w G T A, ale to było chyba właśnie w Vice City, czy tam w San Andreas, że można było jeździć na motorach. Jak się tam uderzyło w auto, to te postacie <laughs> tak wypadały i przelatywały nad motorem. I to jest, moi drodzy, najpiękniejszy opis tego, co się zdarzyło i naprawdę cudem wyszliśmy z tego obydwoje naprawdę praktycznie bez większego szwanku. No i dalej mam całe nogi poobijane i zrobili mi w szpitalu prześwietlenie kolana. Moje kolano jest swoją drogą całe fioletowe. Ale żyję, łażę, mam się dobrze i wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że mam taką super kurtkę na motor z ochraniaczami specjalnymi takimi w środku, na całych rękach, na ramionach i jeszcze jest miejsce w ogóle na ochraniacz na plecy, którego nie zdążyłam dokupić, ale teraz to zrobię priorytetowo. I w ogóle ta kurtka jest serio czaderska, jest taka biało-czarno-różowa i pasuje mi do motoru. W każdym razie, jak jeżdżę po, mieś- po mieście, to widzę wszędzie ludzi na skuterach właśnie z takimi otwartymi kaskami, takimi włoskimi, co zasłaniają tylko tył głowy. I ci ludzie zawsze jeżdżą w takim krótkim rękawku, dziewczyny w sukienkach i już też o, chyba o tym mówiłam. I zawsze mnie to dziwiło, bo pamiętam, że jak wywaliłam się kiedyś na rowerze i miałam długie spodnie, to skończyłam z blizną na kolanie i pękniętymi spodniami. Więc w ogóle wizja zaliczenia gleby na motorze w dużej prędkości w takim ubiorze w ogóle nie wchodziła w grę. Także pozorny, zawsze ubezpieczony, jak to mówią, więc kupiłam normalny, porządny, cały zamykany kask i tą kurtkę właśnie, którą naprawdę nosiłam za każdym razem. No i skłamałabym, jakbym powiedziała, że to było zawsze super wygodne, bo nieraz przeklinałam tą kurtkę, jak na dworze było trzydzieści pięć stopni i myślałam, że się stopię. I co śmieszne, akurat tamtego dnia miałam wyskoczyć tylko na chwilę i przez dosłownie sekundę po nałożeniu butów przeszła mi taka myśl, że a, jadę tylko na chwilę, na jogurt mrożony i z powrotem, jest tak ciepło, a może by tak skoczyć bez kurtki. Ale się opamiętałam i bo myślę sobie, że skoro tyle kasy za nią dałam, to po to ją mam, by ją nosić. I ludzie, jak ja sobie dziękuję, bo upadłam dokładnie na tą rękę i dokładnie na te miejsca, gdzie mam ochraniacze. Yy, przeleciałam przez cały motor, masakra. Yy, I nawet mój zegarek wyszedł z tego bez żadnej rysy, także yy, dziękuję sobie, <laughs> dziękuję tej kurtce, siniaki zejdą, mi nic nie jest, motor też jest cały, wszystko jest okej.
Także bunt buntem, kryzys kryzysem, ale pamiętajcie, żeby grzecznie nosić wszystkie ochraniacze i kaski, żeby patrzeć na drogę, bo inni kierowcy czasami są też nieuważni. Ale skoro pozostajemy właśnie w temacie tego kryzysu ćwierćwiecza, to wpadłam na taką inną myśl przewodnią, że pora coś zmienić. Mhm. I że y, właściwie wszystko zawsze musiało być dokładnie przemyślane, przekalkulowane i logiczne, że chciałabym choć raz zdecydować się na coś tak spontanicznie, bo mam na to ochotę, bo mi się coś podoba, tak, od tak. Więc zrobiłam dwie rzeczy, które chodziły mi po głowie od dłuższego czasu. Y, numer jeden, zapisałam się na tatuaż w październiku, także to będzie mój prezent od siebie dla siebie na urodziny. A numer dwa, opcja mniej inwazyjna, jak przynajmniej się wydawało, postanowiłam pójść do fryzjera i zrobić ombre na włosach. I jeśli kojarzycie, co to znaczy, nie kojarzycie właśnie, co to znaczy, to ombre jest takim właśnie, w telegraficznym skrócie, zafarbowaniem w sumie dołu włosów i, i najczęściej na jaśniejszy kolor. Także tak, to się tworzy takie, takie, takie um, ładne przejście między górą, która zostaje naturalna i niefarbowana, a dołem. I raz już coś takiego zrobiłam na długich włosach i byłam bardzo zadowolona, dlatego teraz stwierdziłam, że nie będę szła w taką bezpieczną opcję właśnie z ciemnego brązu w blond, tylko że super zrobić sobie właśnie tak dół na, na niebiesko albo na czerwono, wiecie. Taki ze mnie grafik artysta. I tak jak zawsze unikałam chodzenia w Austrii do fryzjera, bo żadnemu tutaj nie ufałam, tak stwierdziłam, że mieszkam tutaj już przecież pięć lat, ze wszystkimi się dogadam i że na pewno nowo otwarty salon sprawdzi się znakomicie. Więc sprawdziłam przykładowe zdjęcia tej dziewczyny i naprawdę były piękne. Także zarezerwowałam termin i w mailu też napisałam, co chciałabym zrobić. Podobnie jak po przyjściu do salonu, jeszcze raz wszystko dokładnie, naprawdę dokładnie opowiedziałam. Pokazałam przykładowe zdjęcia. Także stanęło na kolorze czerwonym, bo najładniej prezentuje się z ciemnym brązem. No i jeszcze kilka razy dla pewności powtórzyłam, że bardzo zależy mi, żeby moja góra włosów została naturalna, niefarbowana, bo że nie chodzę do fryzjera aż tak często i nie będę tego koloru odświeżać, ani farbować wielokrotnie i że chciałabym mieć jak najmniej problematyczną fryzurę i powiedziałam też, że możemy ściąć włosy do ramion i zrobić to właśnie takie ombre na krótszych włosach. Jak kiedyś mi się znudzą te końcówki, to po prostu je odetnę. I jeśli dotrwaliście do tego momentu tej historii, to tu się zaczyna po prostu kombo, po którym brak mi słów. Fryzjerka była naprawdę przyjazna i wydawało mi się, że dobrze mnie zrozumiała, skoro jeszcze kilka razy pytała właśnie ym, i pokazywała mi na przykład jej przejścia na włosach, yy, bo też miała właśnie takie a la ombre i, i przytaknęłam, że właśnie o taki efekt mi chodzi, jak najbardziej naturalnie. No i <laughs> ja też się nie znam na tych takich, wiecie, wszystkich fryzjerskich etapach, co się tam gdzie nakłada, co, co tam jest na tych włosach, więc kompletnie nie miałam pojęcia, jak to wszystko działa, ale zobaczyłam się w lustrze z całą głową, czerwoną jak Michał Wiśniewski, od nasady włosów po same końce, bez jakiegokolwiek efektu ombre, bez żadnego przejścia, po prostu czerwoność, to myślałam, że zejdę z tego świata już tam na fotelu i przynajmniej skończy się mój kryzys ćwierćwiecza, bo tego już nawet nie można było nazwać kryzysem, to była apokalipsa, apogeum. <laughs> I moi drodzy, pominę część związaną z tym, ile za to zapłaciłam, bo mnie serce boli na samą myśl i że w ogóle zapłaciłam, bo koleżanki już mi też powiedziały, że przecież mogłam się wykłócić na miejscu. Ale ja byłam w takim szoku, po prostu co, co zobaczyłam, że jedyne o czym myślałam to to, to to, że już rozumiem Britney Spears i jej kryzys, gdy wtargnęła do salonu i ścięła się na jeża, bo przysięgam, że właśnie to miałam ochotę zrobić. Także wyglądam jak czerwony muchomorek, jak austriacki Wiśniewski, albo co gorsza, jakby faza emo wróciła i <laughs> rozgościła się u mnie w głowie na dobre. I tak jak miał być to taki fajny dodatek, tak, taka mała zmiana z pazurem, tak wyszło naprawdę dramatycznie i naprawdę, naprawdę nie podoba mi się efekt końcowy. I nawet koleżanki w mieście mnie nie poznały, więc oczyma wyobraźni już widzę po prostu pierwsze spotkanie w pracy z szefem, <laughs> który jest psychiatrą, ym, albo z innymi ważnymi ludźmi. Przecież jak on mnie zobaczy, to mi wystawi skierowanie bez kolejki na jakąś, nie wiem, ewaluację. I w dodatku kiedyś pamiętam, że y, powiedział mi, y, stan włosów odzwierciedla stan mentalny. <laughs> Więc myślę, że to będzie ciekawe i, i ja w duchu liczę, że biuro nie zaklepie mi żadnych ważnych spotkań przez kolejne pół roku, także wiecie, marzenia ściętej czerwonej głowy. I z jednej strony rozumiem, że znajomi moi starają się pocieszyć mnie i mówią, że nie jest tak źle i że w sumie ten kolor to mi pasuje, bo mam ciemną oprawę oczu i że jest taki drapieżny styl, bla bla, że pasuje mi właśnie do ubrań. Ym, <laughs> ale no je, naprawdę jedyne, co mam ochotę, to zaśpiewać do tej fryzjerki: powiedz, <laughs> powiedz, czemu mi to zrobiłaś? I cokolwiek to by nie było, to to jest kompletnie inna fryzura niż ta, o którą prosiłam i tak jak na początku właśnie zastanawiałam się, czy zrobić czerwony na dole, bo podobno szybko się zmywa, tak teraz ja naprawdę liczę na to, że się szybko zmyje, bo jak zacznę kombinować teraz i przyciemniać od nowa górę moich włosów, żeby bardziej przypominały te moje prawdziwe włosy, to ja boję się, że skończę z jakimiś trzema popalonymi piórami zamiast włosów. Także dla tych, którzy obserwują mnie na Instagramie Magda nadaje, wrzucę swoje aktualne zdjęcie, więc możecie rzucić okiem z ciekawości i się pośmiać. I w ogóle chciałabym jeszcze dodać, że totalnie podziwiam Michała Wiśniewskiego, już tak bez żartów, bo po pierwszym prysznicu to myślałam, że serio wyjdę z siebie. Ta czerwona farba na kafelkach, czerwona farba na ręczniku, czerwone włosy kapiące na piżamę. W ogóle <laughs> nawet założyłam ręcznik na poduszkę. I tak po każdym myciu. Przecież to idzie osiwieć z samego faktu, ile takie włosy wymagają pracy. A jakby ktoś się na przykład odświeżył co jakiś czas, to przecież zabawa zaczyna się od nowa. I, i ja nie wiem, jak można coś takiego sobie robić przez, nie wiem, dwadzieścia lat i nie zwariować. Szacunek. No nic, teraz, moi drodzy, podsumowanie. Podsumowanie jest takie, że naprawdę cieszę się, że <laughs> nie dałam się ponieść żadnemu szaleństwu młodości, bo po tym, co aktualnie mam na swojej głowie i jak to przeżywam, to ja i jak się z tym czuję w ogóle, to jestem w stanie z całą pewnością stwierdzić, że ja nie jestem w stanie absolutnie zmierzyć się z żadnymi, nie wiem, negatywnymi konsekwencjami swoich działań, nawet jeśli to, to, to nie było na przykład teraz mojej winy w tym fryzjerskim po prostu dramacie.
Bo naprawdę wszystko jasno i klarownie wytłumaczyłam. No ale ten zryw i ten przegenialny plan, by coś zmienić, był mój <laughs> i teraz żałuję. Żałuję tego, ile to kosztowało. Masakra. Żałuję tego, jak to wygląda. Więc nawet nie chcę sobie wyobrazić jakiegoś takiego samopoczucia po jakiejkolwiek z tych takich hipotetycz-, hipotetycznych akcji, o których mówiłam wcześniej. Także ja nie jestem stworzona absolutnie do błędów młodości. E, I szczerze mówiąc, to mi wcale jednak chyba nie było potrzeba jakichś takich drastycznych <laughs> zmian. No może poza tym tatuażem, do, co do którego mam ogromne nadzieje i tym razem oby nie skończyło się jak z włosami. Także zdecydowanie jednak bardziej wolę swoje życie, w którym y, mogłam bez problemu oglądać się w lustrze i nie krzywić za każdym razem. A ten kryzys, ym, na, na kryzys ćwierćwiecza zamówiłam sobie coś, co się nazywa Sea Monkeys, ale o tym może następnym razem. W ogóle tak jeszcze na koniec chciałabym dać znać, że wystąpiłam gościnnie w podcaście Razem Lepiej i to była naprawdę super rozmowa i mówiłam właśnie o różnych austriackich rzeczach i o austriackiej ekologii i o austriackim slow life. Także jeśli macie ochotę posłuchać, to możecie znaleźć Razem Lepiej na Spotify i innych platformach, gdzie słuchacie podcasty. Także serdecznie, serdecznie polecam. Super doświadczenie. I słuchaliście Magda nadaje odcinka, w którym mogę przybić sobie piątkę z Wiśniewskim.